Dominika Szynkaruk, trudno cokolwiek chyba powiedzieć po takim spotkaniu. Jak podsumujesz to, co się dzisiaj wydarzyło?
Na gorąco oczywiście, że ciężko. Myślę, że przynajmniej wydawało nam się zawsze, że jesteśmy mocne z tyłu, gdzieś tam w obronie. Dobrze współpracujemy, bramka z blokiem. Dzisiaj zdecydowanie tych bramek padło za dużo. Dołożyłyśmy nieskuteczne rzuty w ataku, na pewno za dużo błędów technicznych. To jest taki klasyk, który się mówi po meczu, ale no na gorąco ciężko coś innego powiedzieć. I na pewno się tego nie spodziewałyśmy.
No,
Chciałyśmy wejść tutaj w dzisiejszy mecz domowy i, i pokazać, że po tym nieszczęsnym meczu w Chorzowie no, wyciągnęłyśmy wnioski. Dzisiaj się jeszcze to nie udało.
no właśnie, czy można mówić o pewnego rodzaju kryzysie formy Młynów Stoisław Koszalin, czy na takie e, tezy jest stanowczo według ciebie za szybko?
Myślę, że za szybko. Mimo wszystko dalej jest to początek sezonu. Co prawda czwarta kolejka, ale no my się nie poddajemy. Oczywiście tu, tutaj wynik nie jest dzisiaj przyjemny dla nas, ale walczymy dalej. Cele mamy jasne. My też jako zespół chcemy się z tego, z tego delikatnego kryzysu może podnieść.
Dziękuję serdecznie.